Halo, halo, widzę i witam bardzo serdecznie, słuchajcie, z tej strony Zakrzak, no i mamy dzisiaj dwudziesty trzeci, czwarty jednak sierpnia oraz jak to robię codziennie, pokażę wam, widzę, nowy sklep Fortnite. Słuchajcie, przed tym jak zaczniemy, chciałem powiedzieć oczywiście o tym, że możecie zostawić suba na kanale, jak tego nie robicie. Eee, lecimy po, widzę, osiemdziesiąt trzy tysiące oraz dodaję tutaj do znajomych kilka osób, które mnie zaprosiły. Dobra, widzę, lecimy na sklep, jeszcze ciekawostka, słuchajcie, ciekawostka. Eee, w ogóle dziękuję każdemu, kto subskrybuje kanał, eee, lecimy do przodu, za co mega wam dziękuję. Dzisiaj w Fortnite jest turniej e, J Balvina, e, J Balvina, nie wiem, widzę jak to do końca wymówić, jest to raper i e, jest do wygrania skin. Jest do wygrania skin dla dwóch i pół tysiąca najlepszych drużyn, e, więc widzowie, piszcie, czy wpadniecie na streamka, jutro oczywiście ja będę streamował ten turniej, mam nadzieję, że uda się go wygrać. Widzowie, kodzik ZAKRZAKYT w sklepie, tak swoją drogą możecie użyć, bardzo dziękuję. No i lecimy na sklep, ja wam życzę dobrego dnia i obczajamy, co dzisiaj, widzowie, mamy. Po pierwsze, powrót bombowego mroku, czyli bombowe barwy, tylko że w stylu mrocznym, widzowie, Kevinowym, kostkowym. Nie wiem, może to, że wracają skiny właśnie związane z Kevinem, zwiastuje to nam powrót Kevina na mapę. Nie wiem, widzowie, możecie się wypowiedzieć w komentarzach, co sądzicie na ten temat. Myślę, że może ma to coś wspólnego. Tutaj wiecie, Kevin, kostka, widzowie. Mm, może nie bez powodu ten skin jest w sklepie. Ciężko stwierdzić, myślę, że coś w tym jest. Idziemy dalej. Huk gromu za tysiąc dwieście, e, jednorożec, e, tylko że widzę mroczny. E, i ogólnie im więcej macie likwidacji, tym większy jest róg jednorożca, widzowie. Tak to wygląda. Mm, idziemy dalej. Mroczny znak, lotnia za pięćset e, fałdolców, też e, z tutaj nadrukiem kostki Kevina, widzowie. Pamiętacie w ogóle, jak Kevin był w grze? Dajcie znać w komentarzu. No ja pamiętam, ja pamiętam, widzę, to były zabawne czasy, naprawdę. Idziemy dalej. Potasius Skurkus, e, czyli Gladiator, nie, Cez, Cezar? Chyba tak się to mówi. No, bynajmniej taki szef bananów, widzę, szef bananów oraz Gladius Potasius, Potasjusza, czyli taki mieczyk. E, idziemy dalej. Nie, nieśmiertelny z Iglicy. Jest to chyba gościu, który został zamknięty w Iglicy w szóstym sezonie? Albo jakoś tak to było, nie? Chyba, widzę, nie wiem. E, a, aczkolwiek tak mi się zdaje. E, również mamy odłamek Iglicy, kilof za tysiąc dwieście fałdolców, który jest bardzo mocny moim zdaniem, sami zobaczcie, wow, no ciekawy, ciekawy kilof. Zestaw ciszy powrócił za dwa tysiące V-Bucksów, mamy w nim ciszę, plecak, kilofy ciszy, czyli ciche ciosy oraz wyblakłą czerń, widzowie, tak to wygląda. Bosonoga, policjantka tutaj z, e, klam, z pistoletem na plecach, e, odznaka tutaj, widzowie, na, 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 na szyi, no i wygląda ona w taki sposób, myślę, że spoko skinek za tysiąc dwieście. Synapsa powróciła, uuu, tego skina nie było całkiem długo. Eee, wersja fioletowa oraz wersja zielona, mamy dwie wersje, więc do wyboru, do koloru, że tak to ujmę. Idziemy dalej, kołysanko za pięćset, widzowie, dabowanie, tutaj oczywiście dabik elegancki za pięćset, eee, przysiady w stylu Shaolin za dwieście oraz, widzowie, pieczone pianki, czyli inaczej mówiąc taki grill z piankami za dwieście fałdolców. Dalej mamy w sklepie za... Sorry widzowie, Ugryzłem się ogólnie w język, ciężko mi się gada, to dlatego. <laughs> Taka ciekawostka. Dalej mamy zestaw Safaroniego, e, czyli tego pro playera właśnie, którego wczoraj, e, wczoraj, wczoraj widzowie pokazywaliśmy jego zestaw. Mamy w nim dziesiątkę, zjawę, taniec klepaniec i oko burzy. Jest w sklepie również Morty, jeszcze sobie nie wyleciał ze sklepu, widzowie. E, Morty, e, z kill-offem, e, emotka bądź szwitny, patrzcie na mnie, tak to widzę, wygląda. Wonder Ojojoj, coś nowego, coś nowego. Dobra, dobra, spokojnie widzę. Mamy Wonder Woman, topór bojowy Ateny, złote orle skrzydła. To są rzeczy, które były i przejrzyjmy coś nowego, mianowicie pakiet zda- zadań łowcy Voxa. Wow, ty, czterdzieści osiem złotych kosztuje. Mamy w nim, widzę, zadania na V-Bucksy na tysiąc pięćset fałdolców. Jest skinek łowca Vox. Ej, to wygląda nieźle, taki... Taki jeż, taki jeż, coś w tym stylu. Taki plecak, kły Voxa, widzowie, za... no, w pakiecie. E, oraz drugi kilo w grzywa Voxa. Ej, widzowie, to jest całkiem niezłe, bo... Jeżeli się nie mylę, to jest tak jakby cena fałdolców, tylko że dodatkowo mamy skina z kilofami i... E, I widzowie ze skórką. Powiem wam szczerze, fajny deal i on ma w ogóle te style. E, czemu ja nie mogę styli zobaczyć? No, bynajmniej widzę, chyba ma style, jak możemy zobaczyć, bo tutaj się zmienia na fioletowy, e, żółty e, i, i, i pomarańczowy, więc tak to wygląda, ale znaczy nie fioletowy, tam nie wiem jaki to był kolor, widzę, już zapomniałem, ale bynajmniej ma jakieś tam style żółty, czerwony i pomarańczowy. O, właśnie o to mi chodziło. Ekipa ta sama, widzowie. No i to na tyle w tym sklepie. Ja was zapraszam na streamka, oczywiście widzę, z turnieju duo o skina. Możecie użyć kodu ZAKRZAKYT, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, wbijajcie na Insta, Discorda, linki w opisie. No ja wam życzę dobrego dnia, widzę, trzymajcie się, do zobaczenia na streamku. Elo, elo, bye bye, cześć, cześć, siemanko.